Mamy znowu samice, nam się same samice dzisiaj nam się trafiają. Mamy samice bogatki. Otwieramy skrzydło. O, i proszę zobaczyć, o. Między tymi piórami tutaj są niebieskie, a te są już szarawe. Są innej generacji. O, te. Tu mamy szare, tu mamy niebieskie. Jest różnica. Więc ten ptak, no to jest kontaktowy głos. To nic jakby nie przyciskam jej, ani nic nie robię, dokładnie.
No właśnie słyszy, że idą tam. Właśnie mówię, słyszy, że idą.
<laughs> No, o, krzeczy jak diabeł. <laughs> Takie są te sikorki. Także jak mamy kontrast, to znaczy, że ten ptak wykluł się gdzieś tam w maju, w kwietniu tego roku. I mogę Państwu pokazać tłuszcz w innej... Patrzymy na brzuch, najpierw potem w furkulum. Widać żółty tłuszcz?
Widać żółty, widać.
Przedziela go jelito.
Tak, tak.
Długi ten puk ma,
Ładnie widać.
I widać wątrobę w lewym górnym rogu.
nie?
O, aż tak?
To znaczy, że ten ptak ma tłuszcz 2, prawie już 3, bo jelito jest prawie całe zasłonięte. No to znaczy, że ono się najadł i będzie gdzieś leciał dalej. Takie sikory potrafią być odczytywane na przykład w Hiszpanii nawet. Także czasami w Izraelu. Widać. I zobaczymy, co jeszcze tutaj mamy ciekawego.
Niestety sosnówkę wypuściły już dziewczyny.
O, szkoda.
No, szkoda.
Weźmy jej porównanko. To też jest, o, chyba modraszka będzie.
No też chyba, tak? No, była mierzona.
Tak.
No, a jakaś ty piękna, uwielbiam je.
O, mamy inny gatunek. Już się złapała. O, dobra. Mamy modraszkę. To jest największa bestia wśród sikor. To ona, proszę zobaczyć, o, lecimy w ranki, pod paznokieć, tak żeby właśnie uszkodzić, zrobić krzywdę.
Od razu. Zabolało.
Tak, i szybko patrzymy, jak to wygląda. Tutaj też patrzymy na kontrast, tu jest elegancko widoczny między tymi a tymi.
No, pięknie.
To jest młody ptak, też się wykluł w tym roku. I ta barwa, u modraszek akurat nie ma takich cech super jak u bogatek. Wiemy, że skrzydło powyżej 67 to jest samiec, poniżej 65 to jest samica. Jest taki zakres wspólny. Natomiast jak się obrączkuje tych ptaków dużo, a proszę mi uwierzyć, takich modraszek miałem w ręce z 3000, 4000, to widzę, że to jest samiec. Jest bardzo ta barwa niebieska, taka aż wchodząca trochę bardziej w, no tu będzie ciężko z barwami, to bardziej dziewczyny, ale no tak, to nie jest blado-niebieski, to jest taki już żywo-niebieski w stronę zimorodka idący, to musi być młody samczyk.
Nie, absolutnie. Jak każdy facet, nie znam się na kolorach.
Dobra, i lecimy.
A teraz podziobie najpierw, a potem polecę.
Tak. Teraz nie, teraz nie będę chciał lecieć.
<laughs> Teraz nie chcę. No, a teraz najpierw się daję.
Ja ją zaraz wypuszczę, bo ona gryzie, muszę ją trochę ogarnąć.
No, no, no.
Musi trochę podokuczać.
Tak.